Tak właśnie wyglądają bilety. 5 biletów. I tu jest jeszcze dokument o koronawirusie. Jak wiecie, na świecie panuje koronawirus i trzeba tutaj wypełnić, czy nie jesteśmy chorzy. Witajcie, jest nowy dzień, jemy z Anią śniadanie. Znaleźliśmy sobie taką miejscówkę fajną z widokiem na krowy, tam jest jeziorko i mamy kwiatki przed sobą. A jemy poduszki kakaowe z orzechami.
Chodź, Szymuś, też dołączysz.
Lubisz, Ania, takie? A zatrzymaliśmy się, bo jedziemy zobaczyć takie piękne kolumny i zgłodniliśmy. A ja wam pokażę te krowy. Tam są piękne krowy. Krajobraz jest nieziemski tutaj przy tej Tarifie. Tak wygląda nasze śniadanie. <laughs> W rzędzie wszyscy siedzą i jedzą.
I obcujemy z naturą.
Kasia właśnie mówi, że przeżyjemy w tym roku dwie wiosny, bo tutaj jest wiosna, przeżyjemy ją, wrócimy za miesiąc do Polski i znowu będzie wiosna.
Też będzie wiosna, więc...
Więc zobaczcie, można dwie wiosny w jednym roku przeżyć. To jest niesamowite. Zaraz zobaczycie lawetę z przyczepioną przyczepą kempingową i gościu sobie zrobił takiego kampera. Taką samoróbkę. Ania, zobacz, co jedzie. Zaraz będzie jechał fajny kamper. Przyczepa kempingowa na lawecie. <laughs> I jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, fajny darmowy parking. Tylko trzeba mieć wzrost odpowiedni, 2,20. Czyli kamperem nie wjedziecie. Ale stąd idziemy właśnie na te kolumny. Miejsce to nazywa się Baelo Claudia. Link dostaniecie w opisie. Przechodziliśmy przez mostek i zauważyliśmy żółwie wodne. Więc ja idę zobaczyć je z bliska. O, tam były. Zrobiłem zdjęcie, także teraz wam wkleję, jakie ładne. Słuchajcie, tamto miejsce było złe, trzeba jeszcze kilometr jechać dalej i jest fajny parking tuż pod tym muzeum. To jest to muzeum. No i tu się wchodzi.
Krówek.
Ania chce iść do krówek, proszę państwa, najpierw. Tu są krowy.
Tata, a ten z rogami jest bawół?
Nie wiem. Ania weszła i co, widzisz te krowy?
Tak.
Krowy. Zawołaj je. Taś, taś, taś. Są krowy. Tu jest w ogóle taki rejon pastwiskowy.
Ty mnie tak podniesiesz na rękach za brzuch i tam pójdziemy i ja będę tak latać.
No. Dobra. Dobra.
Wchodzimy, proszę Państwa. Zobaczymy, ile kosztuje. Jak widzicie, jest zakaz latania dronem. Kasia Wam powie, jaka tu jest dyskryminacja.
Taka dyskryminacja, że dla Europejczyków jest za darmo.
Tak, i Kasia musiała pokazać, że jesteśmy z Polski, dokument, dowód osobisty. No i weszliśmy za darmo do tego muzeum.
Czyli żadna dyskryminacja.
No, dyskryminują cały świat, no bo Europejczycy za darmo, a Azjaci, a ci ludzie z Afryki muszą płacić. <laughs> Także czujemy się wyróżnieni. A ciekawe, czy Anglia jak wyjdzie z Unii Europejskiej po Brexicie, czy wejdzie za darmo? Chyba nie. Kasia, jakie ty masz fajne włosy, poczekaj, nagram je. Zobaczcie.
O co chodzi?
No masz takie ten. Jedno masz tutaj takie pasmo, a drugie masz takie tutaj podwinięte.
Aha.
No, muszę ci poprawić, bo...
Taka poczochrana dzisiaj wieje.
Mamy pierwsze pomieszczenie i tutaj możecie zobaczyć, jak to miasto wyglądało. I tam się schodzi na dół i zobaczymy taką piękną kolumnę i różne rzeczy. Czemu te posągi zawsze nie mają głowy? Nie rozumiem. Tu są jeszcze takie leżące. One akurat mają głowy, bo leżały. Taka wielka stopa w porównaniu z moją dłonią. Tutaj są zdjęcia, jak oni to wszystko wyciągali. Zobaczcie. Niesamowite. Tutaj jest ten element taki ciężki. To on właśnie tutaj stoi. No i muzeum jest dosyć krótkie, ale najciekawsze jest właśnie tutaj. Trzeba wyjść na dwór i tam jest całe to miasto. Idziemy, idziemy, idziemy zobaczyć dalej. Mam nadzieję, że coś ciekawszego będzie. No i jest ciekawie, zobaczcie, jest tutaj starodawny akwedukt. Bardzo ładnie to wygląda, tylko już się wali pomału, więc podpórki zrobili. Powiem wam, że piękne miejsce na walentynkowy spacerek. Dzisiaj jest 14 luty. <laughs> Są właśnie takie ruiny miasta. Owieczki tam się pasą. Bardzo ciekawe miejsce.
Tata, możemy iść do
Podoba mi się, że jest to nad oceanem, bo jeszcze możemy tutaj podziwiać te piękne kolory.
No właśnie. Tam jest ocean, tam jest taka piękna wydma. Dobrze, my z Anią biegniemy do owieczek.
Nie, nie podoba. Idziemy!
Idziemy czy biegniemy?
Nie, idziemy.
Chciałem tylko nagrać, że bardzo mi się podoba ten porost. Jest pomarańczowy, jest niesamowity. Jakby to była farba. Doszliśmy do owieczek, ale powiem wam, że między owieczkami są jeszcze białe czaple. O, właśnie tam jest jedna czapla. Nie wiem, czy wy ją widzicie, zrobię wam zdjęcie. No niestety mi odleciała, nie zdążyłem aparatu wyciągnąć, ale owieczki się trochę boją. Ale to jest fajne, że się pasą właśnie na terenie tego miasta starożytnego. I zobaczcie to miejsce. To jest najpiękniejszy punkt tego muzeum. Właśnie te kolumny i to starożytne miasto.
Okazuje się, że tu można zejść takimi fajnymi schodami, więc idziemy. Ech. No czyż nie pięknie to wygląda? Takie starodawne, starożytne. Dzieciom się nie chce tego zwiedzać, a ja tam z chęcią popatrzę. Tam jest piękny pomnik. A jednak dzieci wyszły z wózka. Co tam macie?
Jaszczurkę!
Jaszczurkę?
Widziałyśmy taką długą.
Chodzę po tym mieście i szukam drogi. Okazuje się, że trzeba po schodach wejść z wózkiem. Także jak przyjedziecie tutaj z wózkiem, to jest dosyć uciążliwie. Drogi są bardzo dziurawe. Po tych kamieniach jechać to jest strasznie. Ale ogólnie miejsce bardzo, bardzo ładne. Ma taki klimat, taką duszę. Zobaczcie, po tych schodach muszę wjechać wózkiem. Ten stopień ma gdzieś z 35 cm albo z 25. A zobaczcie, nawet jest tutaj muszelka. Wow! Ja mam w wózku dwójkę dzieci, moi drodzy. Słyszycie je? One mają frajdę, a ja nie mam. Ło, jak tu jest wysoko, ja cię kręcę. Ach! Ja tu nie wjadę z wami. Jakie wysokie stopnie. Ach. Zapomniałbym o was. Chodźcie. No i drewniana kładka się kończy i mamy żwir. I teraz muszę ciągnąć ten wózek aż na samą górę, bo tam jest teatr. I ostatni próg, jesteśmy z powrotem na drewnie. I zobaczcie, jak tu ładnie. Chyba nawet można tutaj wejść. Skoro jest chodnik i strzałeczka. Wow, jak pięknie, zobaczcie. Takie tutaj sklepienia. Fajnie, nie, Ania?
Chłopki!
No. Jak oni to wybudowali, zobaczcie.
Tata, będziesz miał ciężko.
No, ale ja już tutaj was nie wciągam po tych schodach. Chodźcie, musicie wyjść. Dacie radę. Dasz radę, Nadia?
Tak.
Zobaczcie, jest cała brudna, bo wywaliła się. Nie będziemy pokazywać krwi na YouTubie, bo nie można. No, idzie sarenka moja. Aha, czyli tutaj jest taki punkt widokowy.
W lecie.
Jak blecio, fajne.
W lecie punkt widokowy.
Znaleźliśmy wejście. Zaraz jak się wychodzi, to tutaj się zjeżdża i jedziemy do sceny. I koniec bajeczki, moi drodzy.
Patrzcie.
I w tym miejscu warto się napić.
Ale patrzcie to.
No. <laughs> Co ty zrobiłaś, Ania?
Nie wiem.
Pijesz? Pij. Naciśnij. Naciśnij tą butelkę. Ja bym ci tak nacisnął i tak by wyleciało. <laughs> No rób, ale pij.
A mogę tak robić? Ale tata.
No dawaj. <laughs> Wystaw język, a ja ci tak ścisnę i się napijesz.
Tata?
Dawaj, Ania.
Ja pierwsza.
No dawaj.
Tata, ja chcę tak ścisnąć.
<laughs> Nie, żartuję.
Się nie napiłam.
Szkoda wody. No bo musisz tak zrobić. Patrz, ja wam pokażę, jak to się robi. <clears throat> Napiłem się. Ale super, teraz ty, dawaj.
Nie.
Ania, napij się.
<laughs> A ty ja chcę nacisnąć.
Dobra, naciskaj. Kasia idzie za nami, właśnie nam zdjęcie styknęła. Ania, naciśnij. Dobra, nie będę, bo jeszcze się utopi. Kasia przyszła z ciekawostką, bo przychodzą SMS-y z Maroko. Powiem wam, jakie są tutaj ceny. Zobaczcie, SMS z Maroka. Trzeba uważać, żeby nie dzwonić teraz. Jest tak, 13,53 za minutę połączenia, 8 zł za połączenie odebrane za minutę, SMS 2 zł, MMS 3,43, a internet za 100 KB 4,92. Także trzeba chyba ręcznie zmienić z powrotem na hiszpańską sieć, bo jak teraz by Kasia zadzwoniła do mnie, to by zapłaciła właśnie 13,53.
Patrzcie, co mi się stało.
No i rękę Nadia ma... Na kamieniach się wywaliła. Szymuś znalazł jakąś dżownicę albo gąsienicę. Pokaż ją, Szymuś. A ty się nie boisz, że ona cię ugryzie albo coś? Nie, chyba. Pokaż, nie. Uschnięta jest na szczęście, ale żywej byś nie wziął, nie Szymuś?
Uśmianka. Nie.
To dobrze. Pokaż ją. Tutaj połóż na rączce. Taka.
Fajna.
Nadinka chce jeszcze. O, jaka fajna. Jak wąż.
Tak. Mały wąż.
Dobrze, moi drodzy, kończymy wycieczkę po tym pięknym mieście. Jeszcze się tutaj przejdziemy. Ale ja już wiem, po co im te owce, bo jak oni by to mieli kosić kosiarką wszystko, to by na paliwo nie wyrobili. A tak to owieczki obszczygną i jest dobrze.
No, a jutro jedziemy do Afryki.
No jeszcze nie wiemy, musimy kupić bilet. Dzisiaj kupujemy bilet do Afryki.
Płyniemy statkiem.
Tak.
A teraz będziemy się pakować do Afryki. W domu.
I co tam do tej Afryki zabierzesz?
I jabłuszka, kanapki.
I
Na pewno piżamę i rzeczy. No właśnie, i kanapki.
Dobrze. Z bananami.
Łabidu daj, daj, łabidu daj.
Chodźcie, jeszcze tu wejdziemy.
Daj, daj, łabidu daj, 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 podaj, podaj, łabi daj, daj, łabi daj.
Tu jest ciekawie. Przyjechaliśmy jeszcze nad ocean, bo Szymuś bardzo chciał, ale Kasia widzi, że tutaj chyba krokusy rosną.
Ja to odgadłam.
To są krokusy?
No ale wyobraź sobie, że się zamykają już, jak byliśmy tutaj 2 godziny temu, były bardziej otwarte.
Czekaj, Kasia, powtórz jeszcze raz, bo nie słychać było.
I już się zamykają, bo byliśmy tu 2 godziny temu też na chwilę zobaczyć, to były otwarte.
Aha, i były otwarte. A teraz się zamknęło, bo już się zachód zbliża. Ale widzicie, nie trzeba jechać do Zakopanego na krokusy, tylko możecie do Hiszpanii. Bo Szymuś to jest budowlaniec, on z łopatą chodzi i musi tutaj budować, wrzucać kamienie do wody i w ogóle. Co tam, Szymuś?
Tata umyjesz rączki.
Nie, nie mam wody. Tam w oceanie, chodź. Nadia zrobiła zdjęcie jak Ania Pluska. Wow. Tu są właśnie te żółwie, bo to jest dopływ rzeki i tutaj takie jeziorko się tworzy, a dopiero za tą wydmą jest ocean. Dobrze, zanim pojedziemy po bilety na prom do Afryki, zjemy sobie obiad. Ja muszę ostrugać ziemniaki. Już dwa mam zrobione.
Moje? Moje?
Szybko. Robimy obiad i jedziemy. Moi drodzy, jest za 3 dziewiąta.
Awaryjne.
O 9 zamykają punkt, gdzie się kupuje bilety, a my przyjechaliśmy kupić bilety do Afryki. Znaczy na statek do Afryki. Tak wygląda ta firma. Rejs kosztuje 79 euro za osobę dorosłą. Takim statkiem się płynie. Ale słuchajcie, zrezygnowaliśmy z samochodu, bo mi się przypomniało, że nie mamy OC wykupionego na Maroko, więc mamy tylko OC, czyli ubezpieczenie na Europę, a do Maroko trzeba mieć osobno jakieś inne, więc jak widzicie, Kasia tam kupuje. Więc samochodem się nie uda nam pojechać do Maroko, tylko musimy pojechać tam statkiem i będziemy jeździć autobusem. Słuchajcie, widać ten statek. To jest właśnie ten wielki statek. O, nawet trąbnął. Chciał być na kamerze. Czyli tym statkiem popłyniemy jutro. Ale o wszystkim dowiecie się w następnym odcinku. Wszystko wam powiemy. Kasia wróciła właśnie z biura, ma bilety, ale opowiemy wam wszystko w przyczepie, bo tutaj jest za ciemno.
Są tikety.
Jesteśmy w przyczepie i teraz wam wszystko pokażę, bo to mam fajne światło. Kupiliśmy bilet, który się nazywa Tanger Cultural. Tanger to jest miasto i do tego miasta płyniemy. Jest jeszcze bilet Tanger Basic, czyli podstawowy. I różnią się one tym, że jak tutaj macie mapkę, to Basic objeżdża, ten autokar objeżdża tutaj na niebiesko ten szlak, a Cultural objeżdża dalej na czerwono. Jest troszeczkę więcej atrakcji. Wzięliśmy właśnie ten droższy. On kosztuje 79 za osobę dorosłą i 49 za dziecko. Szymuś za darmo wszedł. A ten Basic troszeczkę tańszy jest, jak widzicie. I tak to wygląda cenowo. Mamy rejs o 11, a powrót o 19, czyli będziemy 8 godzin w Afryce. Tak właśnie wyglądają bilety. 5 biletów. Firma się nazywa RFS i jeszcze trzeba wypełnić pewne dokumenty. Kasia dostała takie karteczki. To jest jakby karta wejścia na pokład. Tu trzeba wypisać imię, nazwisko i różne dane, narodowość. I tu jest jeszcze dokument o koronawirusie. Jak wiecie, na świecie panuje koronawirus i trzeba tutaj wypełnić, czy nie jesteśmy chorzy. Także to i bilety, i mapka. I jutro jedziemy do Afryki. Ania, pożegnamy się.
Nie, bo ja chcę tatuś tą gazetę.
Także do zobaczenia w następnym vlogu już z Afryki, albo w porcie się spotkamy, a potem pokażemy wam, jak cały rejs wygląda. Także co, do następnego odcinka. Trzymajcie się.